Cześć, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam Was na materiał z trzech łazienek, które robiłem kilka miesięcy temu. Część pewnie z Was kojarzy te łazienki. Dokończyłem właśnie te łazienki tak już naprawdę na zicher, także chciałem Wam tutaj parę słów powiedzieć, pokazać, jak to wyszło, także zapraszam. Zaczynając tu od narożnika, gdzie jest WC. Zobaczycie szafeczkę ładnie wkomponowaną, otwieraną w taki sposób. W dalszej części pamiętacie tą dużą elkę? No już pół roku ma i jedna, jak i druga. Zastosowałem tutaj matę kompensacyjną pod tą właśnie elkę. Nic tam się nie podziało, nie ma rys, nie ma pęknięć. Tu ta duża półka z tą baterią, z wanną. W dalszej części tu jest ta duża szyba. Tak samo hydraulicy byli, pomontowali grzejniki. Drzwi, umywaleczka, blacik, szuflady i taka tu jest właśnie lustro, jak gdyby szafka, może pokażę z drugiej strony. Nawet tu jest lustro na tej części podświetlane. Momencik, znajdę pewnie jakiś przycisk o coś takiego. Tak to wygląda. Ok. Idziemy do drugiej łazienki. Drugą łazienkę zaczniemy z zewnątrz, mianowicie skrzynka na transformatory i skrzynka rewizyjna do wanny. Zobaczycie, jak to wygląda. I stała się jasność. No więc po kolei szafeczka tak samo, umywaleczka, blacik. Bardzo duże lustro. Podświetlane, zaraz pstryknę. O, daje pięknie.
Może się cofnę tak z perspektywy. Idziemy w tą stronę. Wejście. No i wanna z tą rewizją z tyłu. Jest tam ta rewizja dokładnie. I tu z boku jest transformator, przygotowanie do tego LEDa i LEDa w kabinie. Teraz cofnę z tej strony. Kabina z drzwiami, które się otwierają w jedną i w drugą stronę, także spokojnie można wejść, wyjść, jak się komu podoba. Tu jest ta część kabiny. Ta szyba jest położona na części wanny, także tu jest płytka, liniówka. No i oczywiście standard kibelek z szafeczką, tylko tu jest inne rozwiązanie. Mianowicie nie jest jak w poprzedniej łazience do góry, tylko tu się kończy. I tak to wygląda. Ok, idziemy do trzeciej łazienki. Ok, jesteśmy w trzeciej łazience. Tu jest taka bardzo wąska łazienka. A chciałem Wam pokazać, jak można zrobić ładnie blat z umywalką i z szafkami. Duże lustro podświetlane, momencik, jak to się robiło. O, taki bajer. Odpływ liniowy i w tym miejscu dokładnie, może kiedyś będzie kabina, ale odtąd jest spadek w tamtą stronę. Półeczka, podświetlenie, lampeczki. Tu jest taki nietypowy grzejnik elektryczny. Taka ciekawostka. Tam przejdę na drugą stronę.
Jeszcze brakuje tam, jak widzicie, gniazdko, bo to wszystko teraz było parę dni temu, tygodni już nawet nie wiem. Bo to też różnie przyjeżdżali goście i montowali. I to tu było chyba wcześniej. To już było, to chyba było zamontowane już wcześniej. No ale nieważne. Tak to wygląda z tej perspektywy. I takie olbrzymie jajo. O, jakieś jeszcze ciapki widzę. No po prostu, no tak mówię, firmy montowały. Łazienki wymagają jeszcze dopieszczenia. Ok. Myślę, że materiał Wam się spodobał. Każda łazienka inna, każda ma coś w sobie. Łazienki skończyłem, także to na tyle. Trzymajcie się, cześć.